Witōm was piyknie. Posłuchejcie, jako sie kiejsi jeździło na kole ku dziedzinie. Jak jakosik baba abo chłop chce pojechać na dziedzinã, to nejlepszy, jak se siednie na koło. Yny że kiejsi hańdowni przi chałpie stoło yny koło, lebo jakisik mały motorek, a terazy ôkrōm bicygla sōm jeszcze auta, motory, a takowne koła bez pedajli. Ale przeca furt została ta radość, że sie człowiek zwiezie do dziedziny, a na czym sie zwiezie, no to już je ganc jedno. No nejlepszy by było piechty, ale to zależało, jako była ta dziedzina. Wielko, bo baj Brynnōm przińść to tak ôto ze dwie godziny, a Kōńczyce Małe z pōł godziny. Ale gaździno, co chciała zwieźć sie do dziedziny, to siadła rziciōm na zic, szłapy dała na pedajle, a już ji wiater piskoł w uszach. Hańdowni takownych gaździnek na kołach rajzowało po dziedzinach godnie. Baj jak trzeba było do kōnzumu zajechać, cosi kupić, to sie na wolant koła powiesiło dwie taszki, a jechało sie z takowym ciynżorym ku chałpie. Jak było z kopca, to już pōł biedy, ale do kopca to już było gorszy, bo trzeba było bicygiel kludzić, a ciść. Jednako tako gaździnka, niż przijechała do kōnzumu, a cosik do taszek wraziła, to po chodniku jeszcze sie musiała podziwać na tabule z drzewa, gdo umrził, a kiej, a aj kiej bydōm młode kurki przedować. Uwidziała kamratkã, kiero na kole jechała po drugi strōnie cesty, tōż na niōm zawołała, przekludziła koło, a z pōł godziny z niōm wyrzōndzała. Potym jechała dali, a se wszymła, że tam hanej idzie tyn ôżralec z tej chałpy pod lasym, a tam drepsi staro ciotka do kościoła na rzykani. Dycki baba na kole, jak jechała po dziedzinie, to głowōm kryńciła, a sie dziwała, co sie kany robi. Jak potym kupiła w kōnzumie to, co chciała, to już koło kludziła, gor jak bywała za kopcym. Kiejsi po dziedzinie sie drepsiło piechty, abo jeździło sie na kole, niy tak jako terazy, że sie siednie rziciōm do auta. Pozawiero sie dwiyrze, szyby, a sie jedzie ku miastu. Żodnego sie w tyn czas niy widzi. Chłopi tyż kiejsi godnie rajzowali na kołach. A gdo mioł wiyncyj grejcarōw, to se mōg kupić motor, a dziepro potym auto. Jak sie zeszli dwo, trze kamracio na bicyglach, a gor przi gospodzie, to już potym mogli yny kludzić koła aż do chałpy. Wiyncyj na koła siadowały jednako gaździnki. Baj jak już miały poodbywane, a w chałpie wszystko porobiōne. Pamiyntōm, że mōj starzik dycki na szychtã jechoł na bicyglu, w kierym roz na tydziyń mazoł ketã, a dziwoł sie, eśli mo dość luftu w kecie, dość luftu w kole.
Kiejsi hańdowni, jak synek ku dziołsze do drugij dziedziny zajechoł na kole, a jeszcze jōm wziōn na rōłkã kańsik nad stow, to już z tej mołki mōg być jakisi chlyb. Niż gdosik na kole kańsik zajechoł, to sie na nim musioł nauczyć nejprzōd rajzować, a to niy było lachki. Wiela razy było tak, że ludzie sie uczyli jeździć na kołach dziepro jak już byli starsi, bo jako dziecka ani żodnego bicygla ni mieli. Tōż potym takōm ciotkã trzeba było spuścić z kopca, coby jōm nauczyć na kole jeździć. Ale jak już wszyscy sie tego nauczyli, to sie puszczali na kole ku dziedzinie, ale kiejsi niy było tela aut jako terazy, kiere zawadzały gor, gor na cesarski ceście. Wiyncyj było kōni a drabiniokōw. Kiejsi jechać na kole ku dziedzinie to było gant, gant coś, cosik inkszego jako terazy. Ludzie jechali na kole, a byli radzi, że sie zyndōm z inkszymi. Terazy to je roztōmańte. Ale furt koła sōm, a bydōm, bo przeca ni ma jak sie spuścić z kopca.